Jest! Jest faktycznie, dobra.
Totalnie jestem napierdolony jak świnia.
O kurwa, ty! Nowy banger, tego nie widzieliśmy.
Totalnie jestem napierdolony jak świnia. Totalnie jestem napierdolony jak świnia.
Dawaj na Discordzie, co?
I mówię ci,
Dobra, dobra, streamka ci zrobić, tak?
No, ale się da w ogóle tutaj. Jak sobie sam puszczę.
No da się. Czekaj. Trzymaj. Widzisz?
Tak.
totalnie jestem napierdolony jak świnia. I mówię ci szczerze, że nigdy w życiu nie miałem takiego uczucia jak z tobą. Naprawdę. Coraz bardziej chcę się z tobą spotkać, a nie po prostu zaprosić na ruchanie.
Dziewczyna z poprzedniego odcinka
Uuu. Czyli ten, coś jest jakaś chemia, nie?
dużo namieszała. Idąc od swoich znajomych do mnie, aż do Wardęgi, wszystko aby zdobyć. Dużo namieszała. Idąc od
Trzeba się jakoś wybić. Na razie dobrze idzie? Jezus Maria, jakie...
swoich znajomych do mnie, aż
Wy...
do Wardęgi, wszystko aby zdobyć rozgłos.
Gdzie poznałaś Leksia na Instagram? Pytał wiek? Nie.
Co potwierdził mi jeszcze jej były chłopak. Co prawda różnica jest niewielka, bo dziewczyna podczas wiadomości z Leksiem miała 15 lat od może kilku tygodni, ale mój film dotarł do reszty pokrzywdzonych dziewczyn i ujawnił prawdziwe oblicze Leksia, czyli wykorzystywanie swojego fejmu do przyciągania naiwnych nastolatek.
O!
Mamy próbę nawiązania bliższej relacji z 13-latką, na to dowody mam już niezbite. Mam zdjęcie dowodu dziewczyny, jej TikToki
Co?
Hej, jestem 07 i lubię, jak wyglądam.
i wiadomości, które Leksiu usunął natychmiast po moim filmie, blokując ją na Instagramie. Zgłosiła się do mnie jeszcze jedna 15-latka i tam już Leksiu chciał od niej jakieś zdjęcia. Reszta dziewczyn miała tak 16 lat w górę, plus niektóre były z Tindera. Zgłosiła się do mnie jeszcze dziewczyna, której prywatne fotki Leksiu sobie zapisywał i podawał je dalej innym dziewczynom. A ona jest teraz wstrząśnięta, że jej zdjęcia latają po internecie. Mam jeszcze kilka ohydnych nagrań, a jedną z dziewczyn tak
O, to z pianinem, widzowie! To moje ulubione było! Nie, poczekaj.
internecie. Mam jeszcze kilka
Nie! To na łóżko było, kurwa, to chyba nie to z pianinem jednak.
ohydnych nagrań, a jedną z dziewczyn tak dotknęły jego obleśne wiadomości,
Leksiu pisał do mnie i dawniej trochę, bo w lipcu, ale też pełno obrzydliwych tekstów. Ponadto, gdy ja udostępniłam jakieś fragmenty tych rozmów tutaj na swoim IG, jakimś cudem się o tym dowiedział, to sam napisał do mnie, tłumaczy się z tym, że myślał, że ja mam taki vibe, dlatego się tak zachował.
że ją musiał przepraszać
Jak nie chcę mieć dramy z tobą, naprawdę mam cię na kul człowieka? Chyba mam cię <laughs> na kulę jedną, kurwa. Do hita.
Ja nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, ile dziewczyn odbiera takie teksty jak te z Tindera w inny sposób. Ja jako osoba
Najebana.
najebana jak świnie? Poczułam się zagrożona, wszystko mi się przypomniało, wszystkie tamte momenty, to nie jest miłe. A, miałam cię na okulczu. O, dobra, bo to tekst babki, no.
Bo przypomniał jej o traumach z przeszłości, kiedy była wykorzystywana.
Ja jako osoba napalona A, napastowana! O kurwa, przepraszam. Nie, nie napalona, to napastowana jest.
Zerkniemy jeszcze na piane głosówki Leksia i jak przechwalał się innym
To się zgadza. To jak ktoś był napastowany i takie coś, oj, bleh.
dziewczynom, że ma kontakt ze znanymi raperami.
Ja jestem napalny w chuj. Ja tylko będę do tego zdolny, to ci wyślę, mordo. Ogólnie jest zajebiście.
Doczekaliśmy się jeszcze jego wyjaśnień, które później skomentuję.
<laughs>
Mimo że byłem zapewniany przez pokrzywdzoną i jej znajomych, że ona miała w tamtym czasie 14 lat, próbowałem konfrontować z dziewczyną informację o jej wieku i wstępnie unikała tematu, po czym wysłała mi zdjęcie świadectwa i legitymację, co uznałem za mało legitne.
No i git, łajcior!
Więc poprosiłem o coś więcej, po czym dziewczyna zaczęła pisać, że ją straszą, że to nie tak wygląda i ona chce się ze wszystkiego wycofać. Okazało się, że zrobiła to wszystko dla fejmu, bo potwierdził mi to jej były chłopak, rozmawiałem z nim nawet przez pół godziny.
Chciała takiej łatwiejszej drogi do sławy. Lubi kłamać, znam ją na wylot, że tak powiem. Zawsze próbuje powiedzieć coś innego i
Jak to jest Rafonix? <laughs> Kurwa, zobacz.
Nie.
próbuje odbiegać, odskakiwać od tematu rozmowy. To było już nawet jak byliśmy w związku, bo robiła to co chwilę, były ciągłe kłamstwa i kłamała mnie nawet przy najgłupszych sytuacjach.
Nie ma co ukrywać, dziewczyna zajebała farmazonem w temacie swojego wieku, ale na pewno dzięki niej udało
Trochę jak Take Fan bardziej brzmi.
To ci będę siadał na mordzie, jak będziesz chrapała i wkładał fiuta do mordy, co by ci zamknąć chrapiący ryj.
Dobra, było.
To ci <laughs> A, jest stąd! To ci wyrwę przegrodę nosową i tam wsadzę fiuta. Tego nie widziałem, słyszałem tylko, że... <laughs> Ale jo.
Jak nie widziałeś?
No nie widziałem tego całego screena z wyrwę ci przegrodę nosową.
Widziałeś.
Nie widziałem. Ja słyszałem tylko, ale tego na full nie widziałem.
się dotrzeć do reszty dziewczyn, z którymi Leksiu miał styczność. Zresztą 13, 14, 15, 16 czy 17 lat, jakie to ma znaczenie w obliczu tych wszystkich obleśnych materiałów, które spłynęły do mnie po moim pierwszym filmie.
Na Twitterze to było? Kurwa, no musiał mi...
Ale tak czy siak, od razu prowadzenie rozmowy do seksu ruchańsko let's go, wysyłanie swoich pików i to jeszcze często.
Ale kim ty kurwa Mandzie jesteś, żeby go oceniać?
Ale o co ci chodzi? Ty ja z futrem coś pierdolisz, no. Może miał...
Niech se kurwa wysyła co chce, no jest zjebany i tyle, ale nie masz co go oceniać, no.
Mógł se wysyłać, kurwa. To, że robi obrzydliwe rzeczy, to jedna sprawa. To, że do nieletnich druga sprawa.
No ale dokładnie.
Kurwa, jest jak jest.
Nie wszystko do jednego wora.
Wiecie w jakim stanie. Jak dla mnie to jest absolutnie nadal niewytłumaczalne. Leksiu nie powinien się zajmować influencingiem, nie powinien się zajmować tworzeniem w internecie. Coś musi być bardzo nie tak z jego psychiką, z jego głową, że doszło do momentu, gdzie myślał, że pisanie w ten sposób z ludźmi ze swojej pozycji po pierwsze jest okej, a po drugie nikt na to nie zwrócił uwagi? Co? Wiem, że Konop poszedł z tym na policję.
Sprawę oczywiście zgłosiłem do odpowiednich organów, ponieważ materiały, które pokazuję wam w tym filmie, to jest jedynie ułamek części obleśnych rzeczy, które Leksiu kierował do nastolatek.
O.
Mandzio, który zajmował się podobną sprawą dotyczącą moderatora Evrona, sugerował, żebym zebrał jak najwięcej
Zbierasz absolutnie wszystkie dane ofiar oraz Leksia. Musisz już teraz od ofiar zacząć zbierać dokładnie imię, nazwisko, numer telefonu, wszystkie screeny bez cenzury, wszystkie dowody, porównania. Idziesz na policję i zgłaszasz sprawę, jeżeli chcesz, mogę ci dać kontakt do mojego asystenta, który mi z tym pomaga. Praktycznie masz obowiązek zgłoszenia popełnienia przestępstwa.
kontaktów i materiałów od innych pokrzywdzonych dziewczyn, które zgłosiły się po moim filmie. Kontakt przez Instagrama złapała tym razem inna 15-letnia dziewczyna, która po prostu odpowiedziała mu na jakąś relację. Więcej fot poproszę. Czego? Psów? Ciebie, jakichś normalnych, bo nie było widać, jak wyglądasz. If you booty fat, you know where I'm at. Dziewczyna wysłała mi jeszcze potwierdzenie tej konwersacji, wchodząc na oficjalny profil Leksia, i tutaj może jeszcze nie było aż tak źle, chociaż proszenie 15-latki o zdjęcia plus sam fakt kontaktu z tą dziewczyną przez Instagrama, a nie Tindera, jest zastanawiający. Byłoby to nie fair, jakbym nie wspomniał o tym filmie, ale dwie albo trzy dziewczyny zgłosiły się do mnie, że Leksiu prosił o jakiś dowód i potwierdzenie swojego wieku. Jednak no niestety nie zawsze to sprawdzał. Napisała do mnie jeszcze 13-latka, z którą Leksiu próbował skontaktować się na Instagramie, odpowiadając jej na relacje, lajkując jej zdjęcia. Tutaj wchodzi inna kwestia. Leksiu w pewnym momencie wypisywał do tylu lasek, że nawet nie potrafił znaleźć informacji o wieku tej dziewczyny z jej TikToka, skąd tak naprawdę ją poznał, ponieważ dziewczyna go nie obserwowała, ani nic do niego nie pisała. Po moim ostatnim filmie sprytny Leksiu myślał, że zatrze ślady, usuwając wiadomości z tą dziewczyną i ją blokując na Instagramie. Oczywiście mam z nią kontakt oraz jej dowód osobisty, który w 100% potwierdza jej wiek. Z dziewczyną odbyłem jeszcze rozmowę telefoniczną, na której mi mówiła, że to było trochę dziwne,
Jakim cudem ma dowód osobisty?
Co?
Jakim cudem ona ma dowód osobisty?
No można mieć.
Można, ma 14 lat?
No teraz już tak. To jest tymczasowy chyba. Jak masz 18, to idziesz wyrobić ten taki główny.
O.
że na swoim TikToku dawała info o wieku, a dziewczynka mimo swojego młodego wieku wykazała się bardzo dużym rozsądkiem i nie kontynuowała rozmowy z Leksiem, przez co finalnie nie doszło na szczęście do tego spotkania. Chcę pozostawić dziewczynę w 100% anonimową, ale dla wszystkich zainteresowanych kanałów komentary, które oczywiście podtrzymają jej anonimowość, mogę udostępnić niezbite dowody, takich, których nawet nie pokazuję na tym filmie, ponieważ sprawa jest w toku i nie chcę, żeby dziewczyna dostawała jakiekolwiek groźby, czy ktoś ją zastraszał. Jestem świadomy, że nie każda dziewczyna wygląda na swój
Ho! <laughs> Dobra, to już kurwa odwiedziny w pierdlu. Nowa nuta.
Kurwa, a co jak Leksio to jest jakiś jebany mastermind? I normalnie już nagrywał scenki z więzienia, bo wiedział, że tam trafi. Ja pierdolę, ale 5 head.
Swój wiek, ale Leksiu, będąc w Teamie X, powinien wszystkie dziewczyny weryfikować bez żadnego wyjątku. Co by nie patrzeć, Team X to jedna z największych YouTube'owych ekip, których grupą docelową i targetem są dzieci. I to one korzystają z ich produktów, przychodzą na ich eventy.
No jego targetem też są dzieci.
Monka S. Kurwa. Biedny. Chodź do Leksia. 7 dni, 7 miast, 7 lat, <laughs> kurwa, ja pierdolę.
Jest, kurwa.
A niedługo odbędzie się Team X Camp, czyli obóz, gdzie rodzice mogą puścić swoje dzieci na tydzień ferii z członkami Teamu X. A to wszystko za jedynie 2000 zł. Obóz jest dla przedziału 9-18 lat.
A kogo my tu mamy? Taki niepozorny z tyłu siedzi. <laughs> Pieszko też coś ma za uszami, to widać.
Jest dla przedziału 9-18 lat, tak jak zresztą członków teamu raczej no, nie miałbym się o co martwić, to jako rodzic czułbym raczej lekki niepokój, puszczając swoje dziecko na obóz, gdzie jest Leksio, który poza odcinkami Teamu X jest skrajnie
<laughs> Jak stworzyć dobry utwór? No tak, <laughs> utwór na pianinie. O kurwa! Jeszcze jakby na tym samym było, ja pierdolę, ale petarda. <clears throat> Albo na jego flecie, to też jest taka opcja.
i ma wyraźne problemy z weryfikowaniem tego, czy dziewczyna, do której pisze, jest odpowiedniego wieku.
Z iloma dziewczynami piszesz teraz na Tinderze?
O fuck. No nie, ale tak na serio? Ale to jest takie, wiesz, wszyscy mówią, że Tinder to takie tylko do tego, żeby się coś tam, coś tam. A to w sumie to jest takie, że po prostu sobie piszesz z ludźmi.
O jego bajerowanie i znajomości z Tindera tutaj prawnie no, nie ma się o czego przyczepić, ale to, co tam wypisywał, było po prostu
Ja też jestem ulany, chuj z tym, ale wiesz, że dziewczyną nie wypada. W mojej książce wypada, serio, lubię większe baby. Jakbyś zobaczyła lasy, z którymi byłem, pokaż się Halka. <laughs> Dzwoni moja dupa pochrapanką. <laughs> O kurwa, dobra. Ale dzisiaj jest forma.
obleśne. On tam praktycznie po chwili pisania z jakąś
Nigdy nie oglądałem tego filmu, to resztę też bym obejrzała. A tak TBH to na pierwsze spotkanie chyba wolałabym się zobaczyć może na jakieś jedzonko, do Maka lub do kina jedyną. To żart, że niby Netflix i chill, no zrozumiałem żart.
Aha.
Ale nie wiedziałem, czy to na poważnie było, czy nie. Nie wiem, jakie masz do tego podejście, but I'm down for whatever. A?
Bo gruby to do maka, nie?
dziewczyną od razu proponował tak zwany Netflix and chill. Wysyłał do dziewczyn obrzydliwe
Chciałam grać na jakimś instrumencie, <laughs> ale nie było czasu, nigdy nie jest za późno. A ja teraz, <laughs> o, jak mnie odwiedzisz, to nauczę cię na fujarce.
Wiadomości, no i często jakieś swoje nagrania oraz zdjęcia. Z dziewczynami, z którymi czuł się już trochę bardziej komfortowo, to brał je na Messengera, pisał rzeczy typu chętnie bym ci tak mordę, że nie wiedziałabyś, w jakim tysiącleciu się obudziłaś. Wiadomości są coraz bardziej graficzne i obrzydliwe, więc już sobie je odpuścimy. A do jednej z dziewczyn wiadomości były tak obleśne, że napisała do Leksia: naprawdę miałem cię za cool człowieka, a nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, ile dziewczyn odbiera takie teksty jak z tego Tindera w inny sposób. Ja jako osoba nastowana seksualnie poczułam się zagrożona i wszystko mi się przypomniało. Wszystkie tamte momenty. To nie jest miłe dla osoby dotkniętej nastowaniem. I Leksiu ją tam przepraszał i tłumaczył, że takie teksty na Tinderze to jest przecież normalka. Ja nigdy nie miałem Tindera i wiem, że takie teksty nie są normalką, ale to nie jest najgorsze, bo jak już jakaś
No ja miałem. I miałem jedną parę i to była Wicka.
Ty, ale w sumie to w tym odcinku no to chuja się takiego, nic takiego mocnego tutaj nie ma.
Ile lat miała? Nie wiem, kurwa, miałem parę, nie napisałem do niej.
dziewczyna poszła w gierkę Leksia i wysyłała mu jakieś zdjęcia, to on te zdjęcia zapisywał do swojego fab folderu i chwalił się tymi prywatnymi zdjęciami innym dziewczynom.
Tinder, no to musiała mieć 18.
Pub folder.
Powinien to teraz chyba wszystko wypuścić.
Serio, mogę ci wysłać laski, które mam w fab folderze. Totalnie staję. Idealnie mój typ, 100% jestem szczery. Screen z tego, jak się chwalił tymi prywatnymi zdjęciami od dziewczyny, wypłynął do internetu. Dziewczyna, która była na tych zdjęciach, napisała do mnie, bardzo przejęła się tą całą sytuacją. To jestem ja i znalazłam to na Twitterze. Proszę, odezwij się. Zapewniłem dziewczynę, że żadne z tych zdjęć nie pojawi się u
Ty, a wiedziałeś, że Leksiu nie mieści się w Lambo, więc jeździ czternastką?
Dzięki za $2. <clears throat>
mnie na filmie i będzie anonimowa. I ta sama dziewczyna wysłała mi wstrętne nagrania, które dostawała od Leksia na snapie. Gdy widać, jak przed lustrem wysyła jej nagrania, jak się i dokładnie tego typu filmiki wysłała mi też inna dziewczyna.
Boże, co oni robią w tym domu X
Kurwa, Konop, wyślij mi te filmy. <laughs> Proszę, ja chcę pooglądać.
mać.
Zobaczcie, jak Leksiu wali konia?
Co kuźwa trzeba mieć w głowie, żeby po pierwsze wysyłać
Co?
Zobaczcie, jak Leksiu wali konia?
<laughs> Nie, ale chcę zobaczyć, jak on to robił. Mnie to ciekawi po prostu, no.
A, nie, ale chcę zobaczyć.
tego typu filmiki, a po drugie przypominam, że to jest osoba publiczna, więc serio to nie jest jakaś matematyka kwantowa i wystarczyło użyć 10% mózgu.
No dobra.
Może by się skapnął, że takie rzeczy po tygodniu bądź dwóch tygodniach pisania z jakąś dziewczyną, no niestety wypłyną. Nawet jak go te laski pierwsze podpuszczały jakimiś fotami czy nagraniami. Się tak cieszcie, bo ja kurwa widziałem te nagrania bez cenzury. To w sumie pół biedy, bo te najmocniejsze filmiki dostawały dziewczyny, które miały tak 17, 18 plus lat, ale i tak dla nich to było szokujące, tak jak dla dziewczyny, o której wspominałem wcześniej. Od jednej z dziewczyn dostałem kilka nagrań głosowych od Leksia.
To Totalnie jestem napierdolony jak świnia i mówię ci szczerze, że nigdy w życiu nie miałem takiego uczucia jak z tobą. Naprawdę. Coraz bardziej chcę się z tobą spotkać, a nie po prostu zaprosić na nie. No, ale z tobą mam totalnie inny vibe. No spotkałbym się z tobą w takiej bardziej randkowej sytuacji.
Tutaj też myślę, że oprócz tej kwestii pisania do nieletnich, bo nie wyglądały na tyle, albo nawet okłamywały Leksia z wiekiem, to wchodzi kwestia, jak Leksiu traktuje kobiety i każda jest tą jedyną do czasu, jak pójdzie z nim do łóżka.
Romantyk!
Koleś do manipulowania dziewczyn używa oczywiście swojej popularności w internecie i myślę, że to jest coś, co powinno się zwalczyć. Dużo dziewczyn tobie
Ja jestem, no ja też jestem romantykiem. <clears throat> Zazwyczaj <clears throat> jak do mnie pisze jakieś fejkowe konto, <laughs> to piszę tak. Pokaż cycę.
Ty z boku.
Jak widziales kiedy z Zolwia, który je jedzenie, to tak własnie wygląda kutas Leksia podczas masturbacji.
<laughs> Kurwa. Dzięki za $2. Zweryfikowałem wiek? Nie no, jak widzę, że to fake konto, to piszę, no. A on później mi <laughs> wysyła fotę i później piszemy siema. <laughs> Później co siema piszemy. Skąd, no to widać, jak konto jest kurwa fejkowe, no.
napisało, które miało jakieś traumatyczne przeżycia z influencerami w przeszłości i myślę, że tego w polskim internecie jest kilkukrotnie razy więcej. Leksiu jeszcze chyba, nie wiem, żeby zaimponować dziewczynom, chwalił się swoimi kontaktami z raperami, takim jak White.
Ja jestem najebany w chuj.
<laughs> A to White akurat zajebiście powiedział.
Jak tylko będę do tego zdolny, to ci wyślę, mordo. Nie martw się. Ogólnie jest zajebiście.
Leksiowi i całemu teamowi X wczoraj nareszcie pozwolono się odnieść do tej całej afery i Leksiu pięknie przeczytał z kartki, co pani mecenas i spotlightowe PR-owce mu napisały. I patrząc na to w obliczu wszystkich rzeczy, które wam dzisiaj pokazałem, to jego wyjaśnienia raczej mało
Jak ty jesteś romantykiem, to mój samochód jest w kosmosie kepo.
Nie, przeprosił, więc jest git.
Elon Drunk. Ja jestem naprawdę romantyczny. Ja na przykład bym, wiesz, jakby było ciepło, normalnie bym, kurwa.
Siema, nie wiem, czy widziałeś, ale na niedługo Team X organizuje obóz, kagry tam kosztuje 2 koła.
No przecież to było tu.
Ciekawe, czy Lesiu będzie ich tam uczył grać na fujarce.
<laughs> To był O, to jest.
<laughs> Dobra, chuj, dzięki za $2. Ja normalnie, jakby było ciepło, nie, to bierzesz dziewczynę, koc rozkładasz na polanie i patrzysz w gwiazdy. <laughs> I patrzysz później, jak dziki ci się wpierdalają w koc normalnie.
Wyciągasz tableta, odpalasz arkanę.
Wyciągasz tableta, odpalasz TFT i się pytasz jej, czy spać idzie.
Mało kogo przekonały.
No tak pokrótce to nie powiedział dosłownie nic, nie? Trochę to jak takie PR-owe brzmiało, jakby sztab ludzi
Dobra, przeprosił, git jest, zostawcie go w spokoju.
nad tym siedział 2 dni. Tak szczerze to oświadczenie
Dziwna sytuacja. Jemy sobie dzisiaj na śniadanie płatki teamu X, a tu taka niespodzianka w środku paczki.
<laughs> Dobra, kurwa. Kurwa, chyba mogę. Nie, bo to jest nieocenzurowane. Ale jest tam... <laughs> No jest tam pokazane, jak chłop trzyma zdjęcie z Instaxa. Jest pokazane Team X.
Ta wewe bez Minecrafta to bez polany nie widziała ani gwiazd piwniczaków wstrętny.
I kuta z Leksia, ten, w gaciach. To nie pokażę tego.
nic nie mówi. Totalnie nic to oświadczenie nie mówi.
Revo napisał, tłumaczenia Leksia strasznie oficjalnie, brzmią jak czytane z kartki, ale być może to jedyna opcja. Oznacza to, że przygotował mu to prawnik i sztab od PR-u. Słychać to, jak na przykład prosi, żeby to się nie odbiło na innych członkach Teamu X. To oznacza, że nie mówi od siebie, tylko czyta gotowca, który jest bezpieczny. Członkowie Team X rzucili bliźniaczo podobne posty odnośnie Leksia. Nie pochwalam, wstrzymuję się z opinią, czekam na wyjaśnienia. Tak w
<laughs> Jak kurwa oficjalnie. Nie pochwalam. Wstrzymuję się od tego. No tam, dobra, jebać.
skrócie. W życiu nie chciałbym mieć nad sobą agencji, która pilnuje tego, co mogę powiedzieć. Zabawnym przykładem jest jeszcze Monika Kociołek, która wczoraj albo przedwczoraj prowadziła sobie live'a na TikToku z jakichś głupich zdrapek, kompletnie
Co to jest? Ten ziomek.
Eminem.
Eminem? Ja pierdolę Pogu.
ignorując cały spamiący czat, który się jej pytał o opinię w tej całej sprawie. To już zakończę ten film. Myślę, że zaznaczył on nie tylko kwestię tego, że Leksiu świadomie bądź nieświadomie wypisywał do dziewczyn, które były nieletnie, a też jego zepsutego, obleśnego i przedmiotowego podejścia do kobiet. Boli mnie głowa od tej całej sprawy i mam nadzieję, że nie będę już musiał w tym wszystkim grzebać. Bo uwierzcie mi, nie jest to nic fajnego. Sprawa oczywiście jest już zgłoszona tam, gdzie trzeba. Niestety wiele dziewczyn dostaje teraz wstrętne wiadomości od ludzi oraz groźby i powoli po prostu wolą wycofać się ze sprawy, ale mam nadzieję, że tak czy siak pomogą mi to pociągnąć dalej na stronę prawną. To na tyle. Dzięki za oglądanie.
No cóż.
Łe, kurwa.
<clears throat> Ja na przykład jak widzę babę na TikToku, i mówię tak.
Super w gaciach samych.
Ładna. Wchodzę w Instagrama, widzę rocznik, mówię tak.